Dobra robota, już płyniemy. Nie spuszczaj ich z oka.
Te perły zatopią naszą łódź! Przestań je robić! Arrrr!
Tak? Runęła kolejna wieża! Pracujmy dalej! Pomocy!
Patrzcie, tam są.
To są te pieski, które mi pomogły.
Ahoj tam! Chyba potrzebna wam pomoc.
Tak, to ja, Arbi i Sid Swashbuckle. Pomóżcie nam.
Potrzebuję pomocy! Pomóżcie!
Wyciągniemy was, a potem oddacie nam tę muszlę. Ona należy do psyrenek.
Zgoda! Co chcecie?
Zumo, uruchom zaczepy i wyciągnijmy ich stąd.
Tak jest, kapitanie Ryder!
Cała wstecz! I proszę.
Choć z drugiej strony potrzebuję tych rzeczy. Uciekamy!
O, podstępny pirat Sid! Próbuje nam uciec! Musimy go złapać!
Subskrypcja.